Witam Was serdecznie. Dzisiaj zrobimy kolejną korowarkę do kabli. Co będziemy do tego potrzebować? Kawałek drewienka, nożyk do tapet, w moim przypadku pilnik, kilka wkrętów, no i najlepiej wkrętarkę. Teraz sobie wezmę kątomierz. Tu potrzebuję mniej więcej po środku zrobić rowek i do tego użyję pilnika.
Jeżeli mamy już coś takiego, tak mniej więcej to powinno wyglądać, to zaczynamy wszystko to skręcać w jedną całość. I dobra, te dwie śrubki powinny wystarczyć, zaraz zobaczymy. No i jednak zrobiłem błąd, bo zrobiłem za szeroki otwór.
Słuchajcie, ja się też tego wszystkiego uczę. Ale to nie będzie działać już. Wiem, jakie są błędy, a więc zaraz to poprawiamy. No i dobra, tak to wygląda. Pierwsze co zmieniłem, nożyk. Te nożyki są za miękkie. I dlatego tak się to działo. Zastosowałem 4 wkręty bardzo blisko siebie. Tu jest z przodu rowek troszkę mniejszy, za nożykiem robi się troszkę większy. Delikatnie, żeby kabel miał łatwiej do przejścia. Ja się chwilę pobawiłem i to naprawdę fajnie i szybko działa. I zaraz Wam to pokażę. A więc takie zmiany. Dałem śrubki, wkręty i podkładki bliżej siebie i zmieniłem nożyk. Ten jest troszkę twardszy. Dobra, mam przygotowanych tutaj kilka kabelków i patrzcie.
Chwila zabawy i tyle obrane. Naprawdę chwila tutaj też zabawy i macie korowarkę, jeżeli się komuś chce chwilę pobawić. No, poszlifować taki rowek, nożyk. Nożyk się stępił, bo był stary w sumie. Nie miałem nowego z takiego jak ten. Ale zabawka fajna. Niebawem pewnie zrobię jakiś odcinek, ile miedzi w 15 minut, 20, pół godziny. Zobaczymy. Nie przedłużam. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia. Na razie. Dobra, mam tutaj przygotowanych kilka kabelków i patrzcie, co tutaj się dzieje. No i pierwsza dupa sprawa.